Jeżeli szukacie sprawdzonej i bezpiecznej strony z coinsami ze wszystkimi metodami płatności do FIFA 15 i FIFA World, zapraszam na Solo Gaming. Kod JcobPlay daje wam 5% zniżki, link w opisie, oczywiście polecam. Cześć, witajcie z tej strony Jacob, moi drodzy, pack opening, ale to nie będzie zwykły pack opening. Mamy dzisiaj do trafienia Man of the Match Leo Messiego, Ronaldo Record Breakera, Luisa Suareza 93 overalla i Edena Hazarda, no fajnie kolorowego hero tak zwanego. Muszę wam powiedzieć, że tylu dobrych kart naraz to ja dawno nie pamiętam w FIFA, więc to będzie bardzo ciekawe otwieranie. Nie wiem, ile wydam, naprawdę nie wiem. Może to będzie milion, może to będzie dwa, może pięć, nie wiem jeszcze, zobaczymy. Tak czy inaczej, trzeba dużo otwierać, bo można naprawdę dobre karty trafić. Zaczynamy! Moi drodzy, pewnie jak wy to oglądacie, najprawdopodobniej to ja jestem akurat już w Warszawie, albo raczej po Warszawie. Jadę na właśnie zapowiedziane wczoraj łódkę. Jeżeli nie widzieliście tego filmiku, to oczywiście zobaczcie na filmik wczorajszy, tam jest wszystko opowiedziane, dlaczego, co i jak, gdzie jestem na ten weekend i polecam followować Instagrama. Skończyłem reklamę, no to do paczek. Lahm! Mamy pierwszego mojego, moi drodzy, i Leitner, dwóch dobrych niemieckich zawodników. Leitner może być coś akurat warty, nie jest nic warty, dzięki EA. Tak czy inaczej, zaczynamy może nie szybko, ale przynajmniej Lahm, no przynajmniej Lahm. Benzema! Ile Benzema jest teraz warty? Wow, wow, wow. No dobra, i co? No i trash jak na razie, trash. O, mamy pierwszego informa, moi drodzy, Bauman, ale jest to mój drugi raz, kiedy trafiam tego informa. Wczoraj na live trafiłem dwa razy informa Baumana i dwa razy informa oj, na F, Florenciego, Florencji, tak. Także mamy po raz kolejny informa, i tego oczywiście wysłałem go na listę transferową. Nie jest on nic nie warty, no ale jest przynajmniej czarny. Royce, wow, dobra karta. Ile Royce teraz kosztuje? 100 tysięcy. Wow, wow, mamy Royce'a. No, znowu on! Naprawdę! Po 1,5 miliona znowu trafiam jego. Wow, dzięki jej. Van Persie, nic nie warty już teraz. Wow, kolejny inform. Po wydaniu 2 milionów jest. Tego potrzebowałem. Okej, moi drodzy, właśnie w tym momencie wydałem prawie 3 miliony na paczki. Nagrywam od godziny 11 minut, zostało mi 33 minuty przestrzeni dyskowej, żeby mi dźwięk nagrało. Więc zobaczymy, ile mi się... O, ile jeszcze uda mi się otworzyć, tak czy inaczej. Domyślam się, że do 4 milionów dojedziemy, ale jeżeli znacie jakiegoś większego pechowca w otwieraniu paczek niż ja, napiszę go w komentarzach, bo po prostu ja w to nie potrafię uwierzyć, że po 3 milionach moją najlepszą kartą, jaką trafiłem, był Royce. Po 3 milionach.
Wow. Wow, Alaba! Kolejne 600 tysięcy wydane, żeby trafić Alabę, wow. W tym momencie wydałem jakieś 4 miliony na paczki. Moją najlepszą kartą był Royce. Trafiłem może 3 inform, może, nie wiem, wydałem 3 albo 4 miliony, nie wiem, w głowie może mi się już srać przez te paczki. I jak to jest możliwe? To jest po prostu niewytłumaczalne. Tutaj nie wszystko, ale tutaj jest parę zawodników, które trafiłem na tych koncie. Tutaj żaden nie jest dużo warty. Żaden nie jest dużo warty. Dziękuję jej. Dobra, mam dość tej gry, wychodzę, bo...